Dobra, ok. No to zaczynamy od prezentacji samiczki. To jest najstarsza samiczka, że tak powiem, od której się zaczęło. Postaramy się zrobić oczko, później będzie zdjęcie gdzieś tam dodane. O, się wyrywa. To jest samiczka z trzynastego roku. Obrączkę ma z trzynastego, ona jest w ogóle z dwunastego. Obrączka była później zakładana. I teraz ją wpuścimy. Tu jest samczyk. Mnie nie musisz nagrywać. <laughs> Tu jest samczyk, który z nią się parzy od początku. On jest dwa lata od niej starszy. Tak jak widać. Na razie puścimy go do samiczki. On, one w tym roku są przeparzone, już się tak nie parzą, jak się parzyły. Czyli ona jest z dwunastego, on jest z dziesiątego roku. Ten samczyk już jest stary, leciwy. Tu dla porównania puszczę wywrotka, bo niektórzy nie wiedzą, jak porównywać. Ja preferuję troszkę krótsze gołębie. Chodź, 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 chodź. Samiczkę i samczyk będziemy, będzie można później porównać. One są równiutkie. Długością się w ogóle nie różnią. A tu jest wywrotek, to jest gołąb krótki, różnią się dziobem. A na długość, tak jak widać, niewielka różnica. Weź tak zrób, żeby dwa było widać. Chodzi o długość do ogona aż. O tak o. Brat nagrywa, a dokładnie nie wie, jak z tymi gołębiami się poruszać jeszcze. O. I tak wyglądają w stosunku do wywrotka. Wywrotek jest bardzo dobrej klasy. Jakieś drobne mankamenty, ale jeśli chodzi o wysokość i o długość jego, więc chyba jest wszystko zachowane tak, jak się należy. Głowa, dziób trochę można by było poprawić, ale, ale wielkość jest ok. Więc tak jak widać, tranzle są małe, ale ładnej budowy, ładny kształt. Oczywiście to jest tylko i wyłącznie moja opinia. Ja preferuję takie gołąbki. Teraz pokażę dwa samczyki, ich dzieci, bo jak mam dobrą linię i dobrą, dobrą krew, to to jest gołąbek z dwa tysiące dwudziestego roku. Tak jak widać, tu może do słońca bardziej. O. Tylko, bo tutaj w cieniu jesteśmy, musimy się trochę cofnąć. O. Oczko w środku jest idealnie białe, nie ma żadnych żyłek. To są jedne, jedne z lepszych według mnie, ale ja preferuję takie. Ktoś może preferować troszkę inne gołąbki.
A tu jest drugi samczyk. Też dwa tysiące dwudziesty rok. On tu kiedyś był podziobany, troszeczkę ma brew zniekształconą, z tej strony ma troszkę lepszy profil. To jest brat tego gołąbka. O, tak wygląda. O. I teraz można to pokazać z bliska. Teraz, żeby, żeby może można było porównać, to zaraz pokażemy samiczki. Te zabierzemy stąd, tą parkę. To są już z tych samych gołąbków, tylko z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tu są dwie samiczki. Już nie będę łapał wszystkich gołębi. I te samiczki są z tej samej pary akurat. O, tak się prezentują. To są krótkie gołąbki. O. Tu jest też z dwudziestego, dwudziestego drugiego roku samiczka numer dwa. Trochę dziczeją, bo w ręce nie są łapane. O. Później zrobimy zdjęcia i będzie ten. To jest jedna linia gołąbków, nie? Tu dla porównania będą, będzie dwubarwna berlińska. Do nich pójdzie. Trochę się szamotają albo ten. Żeby można było porównać. Berlińska wygląda większa od Transla, gdzie to są gołębie długie. A w budowie i w porównaniu są w zasadzie sylwetkę mają mniejszą od, od berlińskiej dwubarwnej, srokatej. O. A to jest gołąbek już z tego roku. Po tych samych gołąbkach. Dalej weźmiemy go też trochę na światło, żeby było widać. O. Jest jego oczko. Budowa. To jest ze stycznia gołąbek. Styczeń, luty mniej więcej bym musiał na spis sprawdzić. To jest dwa tysiące dwudziesty trzeci obrączka. O, i to jest samczyk starszy. Czego się szamotasz pomału?
Tylko akurat to jest, ten samczyk jest po, po tych yy, dwóch samczykach, po tych z tej pierwszej pary. A tu jest samiczka. Nie pamiętam w tej chwili na spisie, trzeba by było zobaczyć, która, który jest po którym. Układ głowy u jednych jest bardziej okrągła, u jednych jest bardziej taka, jak to niektórzy nazywają, kanciata. Kto co lubi bardziej. Na mnie się podobają tak, w takim, w takim sylwetce i w takim kształcie, jakby, jak są. Tu jest druga samiczka. To też jest taki trochę starszy gołąbek. A to są już młodsze gołębie. One mają ze, ze dwa miesiące, tak jak zresztą widać, bym musiał dokładnie spojrzeć, jakie mają ten. O. I to są z tych samych gołębi się wywodzą. Wzięty jest jeden z jednych, drugi z drugich. O. Dobra. Dopuszczę do tych. O. I tu jest kolejny młody. Też z tej pary. Z tej drugiej. Troszeczkę młodszy. O. Tak jak widać, też zostawiony już do, do rozpłodu. Na razie jeszcze ciemno, kalinę ma, bo, bo młode tranzelki w większości mają kalinę. Później się wybarwiają. Tak jak zresztą tu widać. Starsze i młodsze. Starsze są z tyłu, młodsze są z przodu. O, zabiorę teraz tego berlińskiego. O, i to by było. Aha, i jeszcze tak, żeby było od razu jasne, to gołąbki, gołąbki, które były prezentowane, wszystkie będą zaznaczone na główkach, żeby nie było, że później dwa razy są te same pokazywane. Mi to nie przeszkadza, bo one teraz spierzeją. O.
Później pokażę drugą linię. Na drugim filmiku będą. W zasadzie one tam mają, wiadomo, no, inne numery obrączek i, i troszeczkę będą się też różniły. Może niekoniecznie wielkością, ale może bardziej głową. Tamte, co była ta pierwsza para, to i tak to są gołębie najstarsze, więc już starszych nie mam, więc wiadomo, że będzie to, będzie to zauważalne. A mi też będzie łatwiej weryfikować później łapanie do kolejnego filmiku kolejnych gołąbków. O, to jest tylko taki znacznik dla mnie, żebym, żebym wiedział. Czasem tak zaznaczam, jak, jak szczepię, żeby było wiadomo, które są kiedy poszczepione. O. Wszystkich jest około pięćdziesięciu sztuk, więc poświęcę pewnie na tranzle ze trzy cztery filmiki. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.
Oczywiście łapka w górę i subskrypcja.
Dzięki za podpowiedź.